Dzień dobry. Dziś przygotujemy szybką sałatkę z ogórków kiszonych do obiadu. Co będziemy potrzebować? Trochę oleju, trochę pieprzu, ogórki kiszone. Ja mam tutaj 5 dużych ogórków kiszonych i pół większej białej cebuli. Najpierw zaczniemy od pokrojenia. Tu mam przygotowaną już miskę. I cebulę będziemy kroić w piórka. Już miałam troszkę nadkrojonej. Tak, wrzucamy. Żeby ją trochę rozdzielić. I ogórki w plastry. Nie muszą być cienkie, nie muszą być jakoś mocno grube. Ogórki już mam pokrojone. Tak jak pokroiłam, tak wrzuciłam. Bez żadnego odsączania, bo jak puszczą trochę tej wody właśnie jeszcze z ogórków, to fajnie to się wszystko połączy. I dajemy trochę oleju. Daję na oko, no, nawet nie pół łyżeczki, bo to też nie może, żeby nie było tłuste. I trochę pieprzu. Też daję na oko. No ale tutaj teraz pokażę, ile tak. Nawet nie dałam wszystkiego, co miałam na łyżeczce. I teraz wszystko mieszamy. Nie daję soli, bo ogórki już są słone.
I sałatkę do obiadu mamy gotową. Teraz tylko wstawiamy do lodówki i można wtedy jeść. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. Dziękuję za oglądanie filmów i zapraszam do subskrypcji, lajkowania i komentowania. I życzę smacznego.